Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony ja, ramosik Games, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie minigierkę, że ja będę ładował ulta na Franku i oni będą się tam chować. I kto wygra, ten, do, ten będzie jakby puszczał bańki. Ja jako pierwszy, bo jestem, no tak jakby to jest mój kanał, i ja będę jako pierwszy puszczał bańki. No i zaczynamy. Oczywiście też zostawiajcie łapki w górę i ładujemy sobie po osiem cubesów. I zostawiajcie łapki w górę, bo wtedy będzie więcej takich minigierek. Sorry, że też dawno nie było filmów, no ale to musiałem dużo rzeczy pozałatwiać. I wiecie, no jak to jest. Oj, tam Fragys troluje coś tam. No dobra, walimy ulta. Dobra, jest ult. Gdzieś walimy tu banieczkę, pewnie tu. Hopsi. O, nikogo nie ma. Dziwne. Hmm, kto to tam troluje? Walimy kuleczkę mu. Nie. Troluje. No co? Nikogo tu nigdzie nie ma? To gdzie oni są? No pewnie tu. A jak? Dwóch, trzech. Uhuhu, poszedł jeden. Ale beczka. No on już nie będzie Bibi niestety. Już nas ogląda. Oj, sorry. Oj, panie, no proszę tak nie kozakować. Tu źle piłkę walnąłem, ale tak by się oberwał. Nie! Żeby nie, no to... No, dobra, dobra. A walniemy taksę. Nie wiem, tu nikogo nie ma. Nie wiem, gdzie oni są pochowani. No, obstawiam, że tu. O, właśnie, ty, ochotnik. <laughs> No dobra, zobaczymy, kto wygra, to wtedy będzie właśnie Bibi. I przypominam wam o lajkach i subikach. Jakby walnąć tak o. No tu nikogo nie ma. Słabiutko. No ten to troluje, zaraz dostanie piłką. No nie, no przegram. Uważaj, wyjdź z strefy, byku. No. No wyjdź, bo giniesz! Oj. Nikogo tu nie ma, no nie no. Oj, oberwał ktoś, no i pewnie przegra to przez to.
I kto wygra? Klepa? Fragers wygrywa. No, to zobaczymy. Teraz ja się będę chował i Fragers będzie Bibi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może ja wygram. <laughs> Fajnie by było. Dobra, niech dają wszyscy gotowość i oczywiście chyba mają drugie, pierwszy Star Power, bo tamten plaster by ich leczył. No. Panowie, dawać gotowość. No. Dobrze, gramy. No i zobaczę, kto pierwszego, kogo pierwszego znajdzie Fragers. O, Fragers ma tam Heroeskę B, Pieseł ma P S G, Shelly. Piszcie też, jak wam poszło w zadaniu mistrzowskim, bo dzisiaj było, ja wygrałem tylko, z tego co pamiętam, cztery. No ja nie jestem niestety najlepszy, no ale wiadomo, coś tam popykałem. Oj, tutaj potrolujemy troszkę. <laughs> Łocie, panie, jaka piłeczka poszła. Uj, Alek tam już siedemset życia, panowie. <laughs> Uj, ta piłeczka poszła taka ostra, ostra, ostra. Tam potrolujemy troszkę. <laughs> Trollowane jest. Teraz tutaj, dobra, i piłeczka. No nie, no Alek, nie chodź za mną. Uuu. Słabiutko idzie, nikt jeszcze nie został wyeliminowany. Każdy ma takiego samego skina prawie. Uuu, tutaj jakiś trolik poleciał od P S G Shelly. Zobaczymy. Uj, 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 ale poberwał. Szybki trolik. Siemano. Uuu, ale blisko było. Jezu. No, nikogo jeszcze nie wyeliminował. Tutaj jest dobra kampa. No, tu pies siedzi ciągle, ale zaraz już nie będzie mógł siedzieć, bo strefa. Jaka teraz piłeczka? Oj, boję się, że tu wleci. Uj, e, tam taka słaba ta piłeczka. Uj, ale pies oberwał troszkę.
Niedobrze dla niego. Ja bym chciał to wygrać, tak szczerze powiedziawszy. Uuu. Zaraz będziemy się walić z chłopakami. Na pyrę. <laughs> O Jezu, jak tak nie trafić piłki. No i wygrałem. Łatwiutko, nie było trudno. Teraz ja biorę Bibi znów. I to będzie przedostatnia gierka. I piszcie też w komentarzach jakieś inne propozycje na właśnie jakieś minigierki. I dołączajcie też do klanu. Nie wiem, czy to wy widzowie dołączyliście, ale dużo teraz osób dołączyło. Więc jest fajnie. Oj, tu zlagowało lekko, ale tu nic. Bierzemy cube. Po osiem, może coś tam wyjść troszkę więcej. Ale to nie z naszych przyczyn. Biorę sześć, siedem, no i dziewięć. Zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Przedostatnia gierka. Może teraz Piesu wygra, albo Alek, bo jeszcze nie wygrali. O, tu jak zwykle trolik poleciał od Fragers. Ale mało życia mu zostało. Lepiej nie trollować. Mm, Fragersik oberwał. Jak z mojego doświadczenia widziałem, że tam dużo osób się chowało. A teraz? Nie, oj sorry, że zalagi internetu, ale to nie moja wina. Ale kurde, no. Ale że tu takie trole? No właśnie, panowie, co wy tak słabo? Aj, nie, nie wyszło. Ale, ale oberwał po raz kolejny. Jakbym walnąć tak? Oj, kurde, nie no, to jest ogólnie trudne. Spróbujcie sobie sami, stwórzcie taką mapkę, ale naprawdę to jest mega trudne. No dobra, i kolejny strzał. O, tam może? O, Fragers był tu dwa razy, a nie, to Alek chyba dostał. A może ktoś tu siedzi? Uuu.
No i już strefka powoli dochodzi do nas. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że tu może ktoś siedzieć. A jednak nie. Oj, tutaj troszkę strefy. Musi się przesunąć. I tak już mam strefę, tylko żeby ostatni raz dobrze. I tak walniemy. No i kto wygrał? Alek wygrał tym razem. No i właśnie teraz Alek będzie strzelał i to będzie ostatnia gierka. Ja biorę oczywiście Shelly. Biorę gotowość i teraz Alek będzie. <clears throat> Dobra, lecimy się chować. Uj, sorry, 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 sorry. Trzeba trochę potrolować może, co? Czy nie? Siemano. Uj, tutaj, nie no, nie bijcie go tak, bo zaraz zginie. Tutaj każdy walczy o zwycięstwo. <laughs> Też następny odcinek z tej mapki, może też piszcie, czy wam się podoba. To może z, z, będzie tak z dziesięcioma osobami, wtedy to będzie bardziej takiej fajnie. No tutaj potrolujemy troszkę. Aha, jej. Oj, ale tu oberwał Fraggers. Oj, tam myślał, że znów będzie tam siedział, ale jednak nie. Oj, ja tu oberwałem na koniec. Nie, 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 nie. O, już było blisko. Uj, Alek niestety tam zmisował, no ale trudno, będzie jego ostatnia piłka. No i teraz będziemy się klepać, taka ostatnia runda niespodziewana trochę. O, ty, jak mnie trzepnął. To co mnie bijesz? Zobaczymy, jak to tu wyjdzie, jak kogoś spróbuję podjechać. Aj, mało blokowało. No i Fragus wygrywa ostatnią gierkę. No i na tym skończymy ten odcinek. Subskrybujcie kanał i lajkujcie. I siema.